Witaj w świecie kosmetyków Agrabla. Warto do nas dołączyć, ponieważ rejestracja jest bezpłatna, a wszelkie potrzebne materiały otrzymują Państwo od nas drogą mailową. Biznes mogą Państwo prowadzić w dowolnym miejscu w Polsce. System wysyłkowy daje prosty dostęp do produktów. Rozwijają Państwo swój własny biznes, lecz wszyscy jesteśmy jego partnerami. Agrabla to produkty bez pośredników, dostępne po rejestracji. To możliwość zarobienia na polecaniu produktów jako zadowolony klient. To przyjemność używania i zarabiania w zaciszu domowym. Takie rozwiązania polubią wszystkie gospodynie domowe. Na dzień dzisiejszy posiadamy cztery zestawy kosmetyczne, w skład których wchodzą takie produkty jak kofeina, kawior, algi, kolagen, kwasy A H, minerały z Morza Martwego, centella, trawa cytrynowa, zielona herbata, altacet, olejek miętowy, wosk pszczeli, wanilia, pomarańcza, cynamon. U nas mają Państwo bezpłatny dostęp do pakietów szkoleń. Mają również Państwo możliwość wyboru rodzaju współpracy poprzez aktywną promocję produktów i rozwijanie struktury, aby w końcu osiągnąć swój wymarzony dochód pasywny lub po prostu kupić produkty na własny użytek. W Agrabli nie trzeba realizować żadnych planów, aby co miesiąc zobaczyć gotówkę na swoim koncie. Zacznij z nami tworzyć nową jakość życia. Na świecie to działa. Zostań zadowolonym klientem i promuj markę Agrabla. Posiadamy prosty, przejrzysty i najszybszy plan marketingowy, który składa się z systemu binarnego dwa razy sześć. To znaczy, że bezpośrednio pod sobą możemy mieć tylko dwie osoby. Tak w poziomie pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym oraz szóstym. Aż w końcu osiągniemy dochód pasywny w wysokości tysiąc czterysta złotych co miesiąc. Zastanów się, ile wydajesz z budżetu domowego na kosmetyki i chemię gospodarczą codziennego użytku co miesiąc. U nas pierwszy zestaw kosztuje sto dziesięć złotych, każdy następny osiemdziesiąt cztery złote. Do tych cen należy doliczyć czternaście złotych przesyłki oraz V A T. Pełna refundacja zestawu następuje w momencie zapisania dziesięciu osób w sposób widoczny na rysunku w kolorze pomarańczowym.
Pamiętaj, rejestracja jest bezpłatna, ale samo założenie konta użytkownika nie uruchamia go w strukturze. Konto w strukturze jest uruchamiane w momencie założenia abonamentu, czyli zakupu kosmetyków. Abonament trwa trzydzieści dni. Termin na opłacenie jest to siedem dni od daty rozpoczęcia abonamentu. Po trzydziestu dniach należy przedłużyć abonament w terminie do siedmiu dni od końca abonamentu. Po trzydziestu dniach od opłacenia konta naliczana jest prowizja partnerom, w których strukturze jest dane konto. Lecz pamiętaj, nieaktywne konta są usuwane, a ewentualna struktura przesuwana jest w górę. Bardzo proszę pamiętać, że link rejestracyjny znajduje się poniżej w opisie filmu. Dziękujemy i zapraszamy do rejestracji.